Siema. Zobaczcie. Pieniądze leżą na ziemi. Puszeczka w Niemczech warta 25 centów. W sumie niewiele. Za mało lata, kiedy miałem 9 lat, rok 86, druga klasa podstawówki. Za taką puszeczkę można było mieć 4 hot dogi i Pepsi-Colę. Kto pamięta tamte czasy, kolekcjonował puszki, piszcie w komentarzach. Taka była moda, że praktycznie każdy w swoim pokoju na szafie miał kolekcję puszek. Tak jak Wam wspominałem, w roku 86 pojechałem pierwszy raz do Niemiec na ferie zimowe do RFN. Wtedy przywiozłem ze sobą prospekty samochodowe, przywiozłem resoraki oraz na drogę matulka kupiła mi kilka napoi. Oczywiście, słuchajcie, w puszeczkach i to takich, których w Polsce nie było. Po powrocie wszystko zhandlowałem i miałem za to mnóstwo hot dogów. Chodziliśmy na religię do kościoła, po drodze były pawilony, tam były petarda, hot dogi, była lemoniada w takim baniaku. Taką lemoniadę też można było kiedyś kupić w cyrku, kto pamięta, w przezroczystych woreczkach, do tego słomka. No i czasami wystarczało na Pepsi-Colę kapslowaną w takiej skręconej butelce, kapselek na druciku. Kto pamięta, niech pisze w komentarzach. Chyba najlepsza, jaką do tej pory piłem. Później moi rodzice, słuchajcie, wyjechali na stałe do Niemiec. Jak dzwonili, pytali się: synku, co chcesz? Czekoladę, gumisie? Nie. Napoje w puszkach. Ale koniecznie, żeby puszeczki były inne niż ostatnim razem. No i dla mojego chrzestnego też piwko w puszce, ale każde piwko musiało być inne, żeby biznes się kręcił. Pamiętam kiedyś, jak wujas wypił to piwko, czekałem na tą puszkę jak sęp, patrzyłem, kiedy skończy, a on się zapomniał i słuchajcie, tą puszkę zgniótł. Myślałem, że zawału dostanę. Od razu przed oczami przeleciały mi 4 hot dogi i Pepsi-Cola. Stałem normalnie jak ten w Akademii Policyjnej, patrzyłem na tą puszkę zgniecioną z rozpaczą. Pamiętacie tą akcję z Hondą, kiedy Hightower uczył się jeździć? Później zamieniałem te puszeczki, słuchajcie, na rybki akwariowe. Dostawałem kilka gubików albo jakieś tam platynki czy coś innego, mieczyki. Miałem kolesia w klasie, który był maniakiem akwarystyki. Jemu sprzedawałem te rybki. Jego ojciec handlował kasetami na bazarze nagrywanymi Modern Talking, Sabrina, Boys, Boys, Boys. Pamiętacie te czasy? Ach, jaki ja byłem wtedy napalony, jak jej się to wszystko tam trzęsło i falowało w tym basenie. Taki był Nygus od małego.
Potem, słuchajcie, te kasety miałem klienta, sprzedawałem. No i była kaska znowu na hot dogi, była kaska na Pepsi-Colę albo na jakieś automaty, wiecie, Gwiezdne Wojny. Tak zaczynałem swoje interesy od puszeczek. Puszeczkę zabieram ze sobą, 25 centów. Może doczekam kiedyś tutaj emerytury. Wszyscy emeryci tutaj w Niemczech też zbierają puszeczki, to ja zacznę wcześniej. Pozdrawiam Was wszystkich. Jeżeli się podobało, łapka, komentarz, udostępniaj. Widzimy się w kolejnych filmikach. Pozdro, Nygus, cześć. A!